Pogrom partii programem narodu. Strasznie trudno pogodzić się przegranym z przegraną. Pojawiają się coraz bardziej karkołomne pomysły, które już dawno przekroczyły granice śmieszności. Na przykład, żeby unieważnić wybory ze względu na fałszerstwa. Kiedy władza ma w swoim ręku wszelkie instrumenty, jak niby opozycja miałaby sfałszować te wybory na przykład w krakowskiej komisji, w której nawet nie miała swojego przedstawiciela. Towarzysze, litości! Nikt łącznie z Państwową Komisją Wyborczą nie chce bawić się w waszą grę. Oczywiście gorycz porażki powoduje różne nieracjonalne kroki. Niektórzy zaczynają się zachowywać niczym Elon Musk, który dowiedział się od Trumpa, że państwo nie jest agencją P R-owską do wspierania jego prywatnych geszeftów. No, podobno Tesla w grobie się przewraca, no i w efekcie miliarder oszalał i wdał się w rękoczyn z ministrem skarbu. W rezultacie sam zdrowo oberwał. U nas jeszcze do tego nie doszło. Brzoska nie wygląda na takiego, który miał, mógłby dokopać ministrowi Domańskiemu, ale już wstąpienie Romana Giertycha do Platformy Obywatelskiej zapowiada, że wszystko jest możliwe. Ostatni, kto tak skoczył pod prąd, to był Jerzy Urban. E, P Z P R-u wprawdzie nie uratował, ale swoje interesy jak najbardziej. Ale Giertych kontakt z rozumem stracił już czas temu, a obecnie oddala się coraz bardziej w opary absurdu. Podobno ma dowody, że PiS prowadził szkolenia, jak fałszować wybory. Może jeszcze zatrudnił jako wykładowców tych gostków z P S L-u, co do swojego czasu sprawili, że w niektórych regionach kraju liczba głosów nieważnych przekroczyła jedną czwartą. No to muszą być świetni fachowcy. Swoją drogą, czy mecenas zwany koniem nie zdaje sobie sprawy, że w ferajnie, do której się zapisał, zawsze pozostanie jedynie przerośniętym młodziankiem wszechpolskim, użytecznym idiotą, którego jako pierwszego rzuci się na pastwę gawiedzi. Ale to jego sprawa, jego pieniądze. Cały ten szum informacyjny ma moim zdaniem przykryć jedną istotną kwestię, która stoi przed decydentami.
Jak pozbyć się Tuska i nie stracić władzy? Jak? No, przykładu może dostarczać trener, kolekcjoner kadry narodowej, który powiedział ikonie polskiego i światowego futbolu: dziękuję ci, kapitanie. Jaki probierz wyczuwający grozę sytuacji odważyłby się to samo zrobić z Donaldiniem? W końcu zawodnikiem o stażu równie długim jak Lewandowski. Kto? Sikorski? Infant Trzaskowski? Czy może Schetyna, który gdzieś w ukryciu czeka na dzień zapłaty? Kto nie wierzy opozycji, jak naprawdę jest, winien posłuchać, jako rzecze profesor Dudek, jeszcze wczoraj wdeptujący Karola Nawrockiego w glebę. Donald Tusk uważa, że jak wymieni kilku ministrów, to nagle ten rząd zacznie działać energiczniej niż dotąd. Przecież to on w pierwszym rzędzie jest w tym rządzie do wymiany. Dostał od wyborców razem z Rafałem Trzaskowskim czerwoną kartkę i teraz będzie się wprawdzie upierał, że nie zejdzie z boiska. A mimo to musi to zrobić. Ale czy zrobi i kiedy? Samobójcą przecież nie jest. Chociaż gdyby zechciał, zechciał wsłuchać się w to, co robią jego francuscy przyjaciele, no mógłby zmienić zdanie. Otóż tamtejszy parlament przyjął ustawę aprobującą samobójstwo i eutanazję. Co więcej, wszelkie próby sprowadzające się do odwodzenia delikwentów od takiego kroku mają być karane i to więzieniem. A zatem skończy się skakanie do rzeki, by wyciągać dobrowolnych topielców, odcinanie sznura w pomieszczeniu biurowym i robienie oddychania usta usta partnerom, którzy przedawkowali w chwili desperacji, przekonani, że ktoś w końcu ich jednak odratuje. Ale w tym przypadku dobrowolne odejście cesarza Europy jest mało prawdopodobne. Słońce Peru samo nie zajdzie. Najlepiej więc byłoby to zrobić rękami koalicjantów. Niestety ci wydają się być sparaliżowani jak ptaszek na widok węża. Mimo że zdają sobie sprawę, że kolejnej takiej okazji już nie będzie.
Ja rozumiem szanownych panów. Jesteście szantażowani, trzymają was te wszystkie synekurki, układziki, ale dziś jest okazja, żeby większość z tego ocalić, wynegocjować bezkarność. Dziś PiS wspólnie z Konfą mogliby obiecać im bardzo, wam bardzo wiele. A jako wierzący w Boga jest pewne, że dotrzymają obietnic w odróżnieniu od tęczowych ateuszy. Jedynym skutecznym sposobem na szantaże jest przecież pozbycie się szantażysty. Raz na zawsze. Najpóźniej za półtora roku i tak przyjdzie wszystko oddać, a karne odsetki, zaręczam, będą przerażające. Znaczny odłam elektoratu oczywiście nadal będzie popierać, by było tak, jak było. No bo co może ich jeszcze przekonać? Benzyna za dychę, podniesienie wieku emerytalnego do setki, dyslokacja nielegalnych imigrantów do nadwyżek lokalowych w miasteczku Wilanów. Ale to nie wystarczyłoby, by się obronić. A Bundeswehra tak szybko gotowa nie będzie, żeby tu wkraczać. Co zatem macie zamiar zrobić, lemingi kochane? Cuda zawsze są przecież możliwe. Raz kiedyś za komuny, obserwując pochód pierwszomajowy, zobaczyłem transparent wykonany najwyraźniej przez podświadomość któregoś z manifestantów. Pogrom partii programem narodu. Zacznijcie zatem od wykopania lidera na aut, a potem, potem się zobaczy. Jeśli idzie o wiersz, to właściwie dzisiaj będzie piosenka. Nie zaśpiewam, ale każdy, kto chce, może podłożyć sobie znaną melodię małego mieszkanka na Mariensztacie. Mieszkanko Leminga. Mam apartament na Wilanowie. To nasze szczęście, to nasze sny. Tu wyższe kasty, media, sędziowie, sama elita. Po prostu my. Mamy już plazmę i auto Tesla, zestaw sportowy jest y, też na bis, na dachu basen, z ratanu krzesła, wszystko na raty z Banque de Suisse. Nie będzie durnych dzieci, bo dzieci to tragedia. Kupimy sobie kota, a jeszcze lepiej psa. Nie będzie także książek, wystarczy Wikipedia, a w innych kwestiach przekaz dnia.
Nie straszna swojska nam hołota. Żaden Nawrocki nie ruszy nas. Z nami jest Rafał i Europa. No a poza tym osiem gwiazd. A teraz, kochani, dopuszczamy do głosu właśnie was w Hejt Parku. Zaczynamy. Niestety, ale opinie na temat stanu polskiego kabaretu były, delikatnie mówiąc, jednostronne. Charakterystyczne jest westchnienie mi oj. Jakże ja tęsknię za starszymi panami, Egidą, Elitą, Dudkiem, Piwnicą, Podbaranami, Trójkowymi Perełkami i kilkoma jeszcze innymi. Przy nich człowiek się ubogacał i parskał ze śmiechu lub przynajmniej uśmiechał jak Mona Lisa. A teraz szkoda mówić. Marek. Jakiś czas temu oglądałem kabareton współczesny. Byłem zaszokowany, gdy kolejne zespoły bezlitośnie i nawet bez odrobiny smaku atakowały opozycję i prezydenta. Najśmieszniejsze było to, że w zasadzie niczego własnego nie prezentowały. Tylko powtarzały okólniki partyjne Koalicji Obywatelskiej, jakby dostały ścisłe wytyczne od mocodawcy. Najbardziej zabolał mnie występ Laskowika. Po prostu nie mogłem uwierzyć, że można się tak zeszmacić. Kabaret umarł i to nie tylko ten polityczny, ale także ten, e, który opisywał i drwił z naszych życiowych przywar. Zmienił się w produkt kabaretopodobny, w opakowaniu zastępczym, niestrawny dla kulturalnego, inteligentnego człowieka. To smutne, ale zawsze możemy pooglądać sobie obrady Sejmu, Senatu lub komisji. No i brawurowe stand-upy Hołowni. Dorota P. próbuje zdiagnozować sytuację. Dziś te dawne kameralne spotkania w kabarecie przeznaczonym dla entuzjastów zostały zastąpione przez masowe imprezy. A taki występ dla szerokiej publiczności zmusza do formułowania prostych żartów, często prymitywnych, zrozumiałych dla każdego, okraszonych wulgaryzmami, bo wtedy wybucha śmiech. Przykre, ale to prymitywizacja społeczeństwa wymusiła prymitywne żarty na kabaretowej scenie. Oj, tak, tak. Fragmencik wiersza pana Staszka. Gdy polski kabaret zszedł ze sceny, został nam tylko polityki bełkot. Kiedyś śmiech huczał, aż drżały ściany, dziś w Sejmie tylko nudny klekot.
Robert K. Najczarniejszy kabaret trwa. Banda klaunów wzięła się za rządzenie. Teresa. Panie Marcinie, tamte kabarety już dawno zgasły. Obecnie są tylko wulgaryzmy i chamstwo. I to jakie? Przecież ci ludzie nie mają pojęcia o kabarecie. N O sto trzydzieści osiem. Nie pamiętam P R L-u, za młody jestem, ale kultowe skecze Smolenia, Laskowika, Rewińskiego i odzywki w rodzaju kabaret zamknięty i artyści też, to dla kogoś, kto choć trochę interesował się, jak to było za komuny, śmieszy do tej pory. Dziś już żadnemu z kabareciarzy nie chce się wysilać. Terefere. Najbardziej smutne jest, że dobrzy, znani i lubiani niegdyś artyści, aktorzy, ludzie sztuki wszelakiej dziś również rażą swymi występami i uwypuklają swoją postawę własną śmiesznością. Chyba tylko po to, żeby o nich nie zapomnieć. Fedorowicz, Taniec, Kryszak, Janda. Karolina Krótko. Z teraźniejszych kabaretów nawet koń by się nie uśmiał. A Basia. Ostatni kabaret z pana udziałem to były występy z Madzią Ogórek. Mogę tylko podziękować i mieć nadzieję, że się kiedyś jeszcze spotkamy. Cześć.